Cześć wszystkim, z tej strony Tytus. Dzisiaj zabieram Was w fascynujący świat robotów medycznych, które ratują życie. Przyjrzymy się prawdziwym historiom i przykładom, jak te niesamowite maszyny rewolucjonizują służbę zdrowia. Na początek porozmawiajmy o systemie da Vinci. Glenn Deir, emerytowany dziennikarz C B C, miał nieoperowalnego guza na migdałku. Tradycyjna operacja była wykluczona ze względu na trudno dostępne położenie guza. I tu z pomocą przyszedł robot da Vinci. Ten chirurgiczny cud techniki umożliwił precyzyjne usunięcie guza, ostatecznie ratując życie Glena. System da Vinci jest używany w wielu szpitalach na całym świecie, w tym w Polsce, na przykład w Centrum Chirurgii Robotycznej w Krakowie, gdzie przeprowadza się zaawansowane zabiegi, takie jak laparoskopowa prostatektomia. Kolejna niesamowita historia to historia Claudii Mitchell. Była żołnierz piechoty morskiej. Claudia straciła rękę w wypadku motocyklowym. Dzięki bionicznej, robotycznej ręce, która przywróciła jej zmysł dotyku, odzyskała swoje życie. Teraz może podróżować i wykonywać codzienne czynności z łatwością. W Polsce firmy takie jak Ether Biomedical rozwijają zaawansowane protezy, które znacznie poprawiają jakość życia osób po amputacjach. A teraz pomówmy o czymś malutkim, naprawdę malutkim. Mikroroboty do dostarczania leków wykazują obiecujące rezultaty, choć wciąż są w fazie badań. Zespół w Caltech z powodzeniem zmniejszył guzy pęcherza u myszy, dostarczając leki bezpośrednio do celu. Ta technologia ma potencjał zrewolucjonizowania leczenia chorób takich jak rak, choć wciąż jest eksperymentalna i nie jest jeszcze powszechnie stosowana u ludzi. Roboty medyczne stają się niezbędne w systemach opieki zdrowotnej. Szczególnie robot da Vinci jest szeroko stosowany, zwłaszcza w Stanach Zjednoczonych, gdzie przypada jeden da Vinci na sto tysięcy mieszkańców. Roboty te zwiększają precyzję operacji, skracają czas rekonwalescencji i minimalizują ból pacjenta. Patrząc w przyszłość, roboty wykonują coraz bardziej złożone operacje chirurgiczne, choć wciąż są głównie kontrolowane przez doświadczonych chirurgów. Trwają prace nad w pełni autonomicznymi robotami chirurgicznymi, zdolnymi do samodzielnego przeprowadzania operacji, nawet na polu bitwy czy w kosmosie. Przykładem jest robot Raven, rozwijany przez NASA i Departament Obrony U S A. Podsumowując, roboty medyczne otwierają nowe granice w opiece zdrowotnej, oferując precyzję i innowacje, które ratują życie. Wyobrażacie sobie przyszłość, w której roboty będą integralną częścią każdej operacji? Dajcie znać w komentarzach. Dzięki za oglądanie.